Łukaszenka w ten sposób chce również upokarzyć Polskę. Moim zdaniem te wszystkie działania, które robi ostatnio i ten Szmydt, sędzia Szmydt, szpieg polski, również destabilizacja na granicy, później werbowanie przez Białorusina w Warszawie obywateli Polski, później dla likwidacji jednego z liderów opozycji rosyjskiej. To są działania skoordynowane, skoordynowane przez służby specjalne oczywiście Łukaszenki i i Rosji. Ale ważno zrozumieć, że ta operacja, która według naszej informacji ma kryptonim Przypływ, jest to współ...
Czyli to nie jest operacja Śluza, to już jest, to już jest inna...
To jest, to oczywiście śluza to było na pierwszym etapie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, później roku. Wtedy była stworzona na koszt służb specjalnych rosyjskich cała infrastruktura w krajach arabskich i w Afganistanie, była finansowana przez służby rosyjskie. Łukaszenka ma obowiązek finansować część tej operacji na terytorium Białorusi. Odpowiada za przyjmowanie migrantów, później do transportowania ich do granicy i tranzyt przez granicę. To już jest jego obowiązek finansowania tej operacji specjalnej. Teraz ona ma inny kryptonim.
Przypływ, tak? Czy przepływ?
Przypływ, przy, przypływ, priboj.
Przypływ.
Ja nie wiem, jak to może najlepiej przetłumaczyć po, na język polski.
Mhm. Przypływ, rozumiem.
Według tej informacji, którą dostawaliśmy jeszcze w ubiegłym roku, nawet była szkolona grupa Afgańczyków w, na bazie specjalnej O S A M, O S A M. To jest, to jest taka struktura specjalna, jednostka specjalna Straży Granicznej Białoruskiej. Było tam kilkunaście, kilkudziesięciu bojowników, którzy byli przygotowywani właśnie do dalszego transferu na terytorium Unii Europejskiej. To jest jeden element. Drugi element to oczywiście przygotowanie oficerów wywiadu rosyjskiego, G R U rosyjskiego, K G B białoruskiego, które również mogą tymi kanałami przekraczać granicę i wchodzić na teren Unii Europejskiej. Trzeci element to jest grupa Wagner, która znajdowała się na terenie Białorusi, a kilkanaście ich zostało. Kilka czy kilkanaście pomaga w szkoleniach siłom zbrojnym, czy raczej wojskom wewnętrznym Białorusi, na czele których stoi prorosyjski generał Karpienkow, a część dostała dokumenty, nawet li formalną legalizację na terenie Białorusi, paszporty białoruskie ma, miało na celu właśnie przejść na terytorium Unii Europejskiej. Dlatego mówimy nie tylko o destabilizacji na samej granicy, a realizacji różnych ataków, dywersji na terenie krajów Unii Europejskiej. Przykłady już niestety e, takie mamy. Także Łukaszenka, co ciekawe, jeszcze dwudziestego lutego powiedział publicznie na zebraniu z generałami swoimi, ministrem obrony, szefem K G B, e, służb specjalnych, ale również tam był cały, ba, bardzo dużo oficerów, publicznie powiedział, że wywiad amerykański i wywiad polski planują, e, przygotowują na terenie Polski prowokacje przeciwko ludności cywilnej.
pod flagą Moskwy i Mińska. I on w ten sposób mówił, że ja uprzedzam, że tak naprawdę nie będziemy my to robiliśmy, a będzie to robił wywiad amerykański i wywiad polski. Dziwne, że wywiad w ogóle działa na terenie wewnątrz kraju, chociaż tak i właśnie powiedział. Także Łukaszenka, fałszywa flaga.
Czyli pod fałszywą flagą tak zwana operacja.
Łukaszenka tak naprawdę się przyznał o przygotowaniu tych wszystkich przestępstw, dywersji na terytorium e, Rzeczypospolitej Polskiej, na terytorium Litwy. I mamy tu no, absolutne potwierdzenie, że on jest tą częścią wielkiej wojny, którą prowadzi Rosja przeciwko Ukrainie.
A wracając do tego samego wydarzenia, to co pan powiedział jest bardzo ważne, ale to samo to wydarzenie związane z nożem, z nożownikiem na granicy, czy powstaje pytanie. Najpierw były patyki, kamienie, palone ogniska, kamienie leciały w stronę pograniczników i, i wojskowych. Czy reżim białoruski może wyposażyć migrantów na przykład w broń palną? To jest odwieczne pytanie.
Właśnie. I tą informację dostaliśmy. Ja mówiłem może nawet i publicznie w ubiegłym roku i przekazywaliśmy oczywiście tą informację władzom Polski, Litwy o tym, że operacja polegała na tym, jeden z elementów tej operacji, który był przygotowywany, że mogą być, mogą być ofiary, ofiary ranne osoby, śmiertelne ofiary ze strony Straży Granicznej Polski, co powinno spowodować reakcję w odpowiedzi. I wtedy, jeżeli jest reakcja w odpowiedzi, strzały, padają strzały, kolejne ofiary z dwóch stron i mamy konflikt lokalny. Nawet, nawet, nie wiem, czy wierzyć te, temu źródłu, chociaż wie, wierzę dość znacząco, mówiono o dalszym ostrzale terytoriów przygranicznych. Także e, Łukaszenka, jeszcze raz, chce w imieniu Rosji pomóc w tym, żeby jak najwięcej sił, środków kraje przygraniczne kierowali na własną obronność, na własne bezpieczeństwo, co jest logicznie, a mniej pomocy mogliby udzielić Ukrainie. Ale że właśnie taki plan był opracowywany, mam stuprocentową pewność ostrzelania, strzały, ofiary i później prowokacja już większa na granicy. I to
Tylko ta broń mia- miałaby być w rękach migrantów, czy w rękach służb? No bo czy dadzą migrantom broń?
mówiono wtedy nawet o ewentualnym, ewentualnym wykorzystaniu snajperów.
Czy to może być niebezpieczne? W drugą stronę.
No nie wiem, czy można to łączyć tą informację.
Mhm.
W marcu dostaliśmy informację o tym naszym źródłem, że kilku snajperów było przygotowywanych na bazie pod Mińskiem i osoba, która nas informowała, mówiła o tym, że nawet na swoje oczy widziała te osoby. Pięciu, siedmiu oficerów G R U, Ministerstwa Obrony Białorusi, którzy mieli zadanie przejść na stronę Polski czy Litwy w dwóch kierunkach dla realizacji tu prowokacji. Jeżeli snajperów przygotowują, to snajper może strzelić, przepraszam, rosyjski czy białoruski ze strony polskiej w stronę białoruską.
Mhm.
Nawet wtedy źródło mówiło, że oni byli gotowi pójść na ofiarą śmiertelną ze strony białoruskiej. Zastrzelić swojego strażnika czy żołnierza.
Swojego. Mhm.
I powstaje pytanie, czy jak postępować w Polsce w tej sytuacji. Oczywiście jako działacz opozycyjny, jako dyplomata, co mogę w tej sytuacji tylko zaproponować? Moim zdaniem brak strategii co do Łukaszenki, brak e, konkretnych działań przeciwko niemu powoduje, że on czuje się bezkarny. On nadal może robić, co chce. Dlatego ważne jest postawić zarzuty wszystkim od, osobom, które odpowiadają za kryzys migracyjny, zaczynając z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wiem, że prokuratura krajowa prowadzi już kilka lat tą sprawę. Moim zdaniem tu potrzebne jakieś rozwiązanie szybkie, prawne, ale z drugiej strony Łukaszenka również też powinien dostać nakaz aresztowania. Nie możemy wydać jemu nakaz aresztowania za problemy na granicy, ale możemy wydać mu nakaz aresztowania za zbrodnię wojenną związaną z dziećmi ukraińskimi i za popełnienie przestępstw przeciwko ludzkości na terytorium Białorusi. O tym rozmawiałem z panem ministrem i panem prokuratorem generalnym Bodnarem
W zeszłym tygodniu, tak.
tydzień, w zeszłym tygodniu. Również o tym rozmawiam w Ministerstwie Spraw Zagranicznych Polski, ale nie tylko Polski, ale również prowadzimy rozmowy z ministrem sprawiedliwości Litwy i ministrem spra- Spraw Zagranicznych Polski. Trzeba odpowiedzieć Łukaszenki. Dyktatorowie czują się bezkarni i robią to, co chcą.
A jak strona polska na to zareagowała? Jak pan Bodnar, prokurator generalny, minister sprawiedliwości, powiedział, że to jest, to jest temat ważny, że chciałby go poruszyć, że chciałby to pilotować w jakiś sposób?
Pan minister powiedział, że tak, to jest temat ważny. Mówimy właśnie o problemie związanym z przestępczością, przestępstwami popełnianymi na terytorium Białorusi przeciwko ludzkości. Chociaż dalej nie chciałbym komentować, bo to jest suwerenna decyzja rządu Rzeczypospolitej Polskiej oczywiście.
Oczywiście.